Dzień dobry, wodniki. Witam Was na moim kanale Zapytaj Tarota. Mam na imię Beata. Jak widzicie, nastąpiła zmiana konceptu. Postanowiłam czytania miesięczne robić w takiej formie, żebyście mnie widzieli. Będę Wam również karty pokazywała. Przychodzę do Was z rozkładem na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zobaczymy, jakie energie Wam będą towarzyszyły. I zachęcam do tego, żebyś obejrzał jeszcze i obliczył, jaki znak zodiaku masz w ascendencie i planetach osobistych. Link będzie w opisie filmu. Tam jest wszystko, wystarczy wpisać datę urodzenia i wszystko komputer liczy. I jest również prosty komentarz, ale obejrzyj filmiki, które ja nagrałam, więc da Ci to po prostu więcej informacji na energii dotyczące miesiąca lipca. To co, wodniki? Pamiętajcie jeszcze właśnie, że to jest czytanie kolektywne, więc nie do wszystkich, nie wszyscy, nie dla wszystkich to będą informacje. Weź to, co z Tobą rezonuje, co jest dla Ciebie, a całą resztę zostaw i nie zajmuj się tym. Gotowe, wodniki? Zaczynamy. Czytanie na lipiec dla wodników dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Przełożymy. Praca, finanse, wodniki. Rycerz kielichów. Emocje, miłosne sytuacje, sprawy sercowe. As mieczy. Dla tych wodników, którzy, które jedziecie na urlop i będziecie spędzać w lipcu, bo to już jest miesiąc wakacyjny, urlop, to postawię taką kartę, jakie energie będziecie mieli w czasie urlopu. I tu mamy Królową Mieczy, Wasza postawa i nastawienie, <laughs> Diabeł. W związku z tym, co robić? Dziewiątka buław. Oj, czego nie robić? Sprawiedliwość. I karta na lipiec dla wodników to Królowa Denarów. Dobra. Mamy siódemkę mieczy, no, piątkę mieczy. Drogie wodniki, Co ja mam Wam tu powiedzieć? Rozkładamy jeszcze raz. <coughs> Przepraszam. No cóż, dobrze, no mamy tak jak mamy. Wodniki. Wasze, zacznę od Waszej postawy i nastawienia. Część z wodników będzie chciała, będzie miała taką postawę, że teraz wszystko albo nic, albo mam wszystko, albo wynocha w stosunku do osób i do pracy i w ogóle w, taką będziecie mieć postawę. Albo będzie po mojemu, tak jak ja chcę, albo w ogóle. Część z wodników będzie chciała naprawdę z tego życia wziąć maksa i może mieć taką zasadę, żyje się tylko raz i tak jakbym jutro miała umrzeć, czy miał umrzeć, więc czerpmy co się da i nacieszajmy się życiem i w ogóle konsumujmy i, yy, i bawmy się i nadużywajmy i, i no i wszystko, wszystko w tym temacie, czyli biesiadowanie, konsumowanie, wszystko nadmiarowo, tak jakbyście, to tak jak, jak się mówi, jak się psa yy, wypuści, z, łańcuch, od, z łańcucha spuści, tak? To on leci i, i szaleje. To trochę możecie mieć taką postawę, uwaga na to. Natomiast część z Was, w zależności od sfery swojego życia, będzie tkwiło w jakichś swoich lękach, w jakichś swoich starych zachowaniach. O, będziecie na nowe, na, na reakcje, które życie Wam będzie przynosiło, będziecie reagować w stary sposób, w sposób, który znacie. I czy to Wam przyniesie jakieś dobre efekty? No opanujecie tą sytuację, ale dla Was miesiąc będzie pod względem kontroli, będziecie mieć skłonność do kontroli i do tego, żeby było po Waszemu. To tak bardzo naprawdę ogólnie, bo tutaj każdy z nas ma inną sytuację i trzeba by było się poprzyglądać, o co tutaj chodzi, już bardziej indywidualnie. Mówmy o pracy. Ci z Was, którzy pracujecie, wodniki, w pracy będziecie, będziecie tak, dowcipkować, dosyć dobrze się bawić, <laughs> unikać tej pracy tak, żeby tylko tą pracę przetrwać, <laughs> zamknąć drzwi.
Żeby mieć mało obowiązków, a do, będzie Wam zależało na dobrej atmosferze, żeby było miło, żeby było fajnie, będziecie chodzić na kawkę, na przerwy ciągle, będziecie uśmiechnięci, będziecie kokieteryjni w pracy, będziecie zaczepiać swoje koleżanki, swoich kolegów, będziecie z nimi flirtować. <laughs> O pracy mało, prawda, w tych, w tych, yy, w tych wiadomościach, natomiast przy tej królowie spokojnie. Przy tej królowie monet, także bądźcie spokojne, będziecie robić to, co do Was należy, ale bardziej dla Was będzie ważna atmosfera w pracy, żeby było miło i tak dosyć lekko, żeby to, co trzeba zrobić, to zrobić, ale bardzo Wam będzie zależało na, na atmosferze, żeby było miło. Jeśli chodzi o finanse, taką trochę ten miesiąc będzie taki, tu wydać, tu zarobić, ale wiecie co? Ja to widzę, że yy, w sumie przy tej królowie denarów ona naprawdę ma moc i poczucie kontroli, więc ani nie zbankrutujecie, ani nie prze, przekroczycie jakichś swoich budżetów, swoich możliwości finansowych, ale będziecie tak, a dobra, to wydamy, a to po pracy pójdziemy do klubu, a to, yy, to, to, to dzisiaj tam lżej, a pójdziemy sobie, zrobimy sobie fajny obiad, fajnego grilla, albo wydam pieniądze tam na coś. Takie będziecie mieć podejście dosyć lekkie do pieniędzy, ale będziecie sobie sprawiali przyjemność tymi. To, jak będziecie wydawać, sposób, jaki będziecie wydawać pieniądze, będzie dla Was przyjemny. Więc ja myślę, że to jest bardzo fajna sprawa. Zwłaszcza, że y, przy królowej denarów nie grozi Wam przekroczenie budżetu. Ona będzie w którymś momencie będzie być, będziesz mieć pstryk w głowie i powiesz ej, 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 dalej nie, tak? Ale póki co to cieszmy się, bawmy się, radujmy się, korzystajmy z mocy pieniądza i używajmy go do przyjemności, zwłaszcza przy karcie diabła. Więc przy karcie diabła Wy w ogóle będziecie chcieli w tym miesiącu skorzystać z życia, to co mówiłam na początku, i to życie konsumować. Więc te pieniądze będziecie chętnie wydawać na to, żeby się czuć, żeby sprawiać sobie przyjemności. Cokolwiek by to było. Hmm? Dobrze, przejdźmy do urlopu. Nie wasza energia, wodniki, wy jest, nie wiem skąd ta królowa mieczy. Może być tak, że niektórzy z was, poja- z was pojadą z teściową albo z mamą na urlop. I tu jest wtedy, i będziecie nie do końca zachwyceni. To radziłabym przy Królowie Denarów włączyć duży rozsądek, dużą cierpliwość i e, takie podejście, że jest jak jest, tak? I, i nie wdawać się przynajmniej w żadne dyskusje z, z teściowymi i z mamami. Ale to dla jakiejś części, bo tak mi po prostu przyskoczyła taka informacja. Natomiast jeśli jedziecie na urlop ze znajomymi albo z rodziną, to będziecie mieć skłonność, drogie wodniki, do tego, żeby wszystko zorganizować, żeby to, macie jakąś wizję tego urlopu, macie jaką, no wizję tego urlopu, jakiś plan spędzenia tego urlopu i w związku z tym będziecie wszystkich, którzy razem z wami będą na tym urlopie, um, będziecie mieli oczekiwanie, że wszyscy będą mieli taką samą wizję jak wy i będziecie dążyć do tego, żeby było po waszemu. No tak może być. Części się z was tego to uda. Myślę, że tak, że to naprawdę część z was to przeforsuje, że urlop będzie pod znakiem wodnikowym, ja chcę tak, zaplanowałem wszystko to i to. Natomiast czy ty będziesz zadowolony, drogi wodniku? Może trochę odpuść. Może ty przecież lubisz takie spontaniczne działania, to może dopuść do siebie tą energię. Zwłaszcza przy tej energii, może dlatego się pojawiła ta królowa monet, Boże, monet i, i królowa mieczy, bo jak masz pozycję w swojej postawie diabła, to jakbyś zaszalał, to by cię trzeba było po tym urlopie trzy miesiące szukać i znaleźć w Singapurze, tak? To być może o to tu chodzi, żeby twoje takie, to jeszcze dla innych, to twoje takie nastawienie na wow, jestem panem materii i królowa mieczy to przepięknie to schłodzi. Być może to być twoja partnerka. Jeżeli jedziesz na urlop ze swoją partnerką, partnerem, to będziesz miał kubeł zimnej wody, wody w postaci swojego współtowarzysza urlopu. Że powiedział, pogięło cię, co ty wyprawiasz, jak to tak? Zwariowałeś, no można się bawić, ale nie aż tak. To może być jeszcze taka energia. Także na szczęście, wodniku, masz włączony dobrze, fajnie tryb zdrowego rozsądku w Królowej Denarów w tej karcie, która jest mądra i bardzo y, twardo chodzi po ziemi i naprawdę wie, co robi. I panuje nad wydatkami, panuje nad y, w ogóle nad wszystkim panuje. Ona ma dużą moc, jeśli chodzi o kontrol i Ciebie też skontroluje w tym lipcu, więc na szczęście w tej karcie szaleństwo, bawmy się, jutra nie ma, to ci to <laughs> będziesz miał takie podrygi, ale ta królowa denarów to stonuje lub na urlopie twój partner, partnerka lub osoby, które z tobą będą przybywały i będą hamowały twoje szalone pomysły pod tytułem płyńmy kajakami na drugie jezioro, a tam jest na przykład dziesięć kilometrów, nie? No ale jak ci się pojawią takie pomysły, to w wodniku to się uśmiechnij. <laughs> Tylko jest okej. Aha, mamy kartę diabła, odzywa się i mnie tam kopie w czakrę podstawową. Przejdźmy do związków. As mieczy. Ciekawa karta. Dla niektórych z Was wodników będzie to karta początku. I co ciekawe, to będzie karta, niektórzy mogą podjąć decyzję, żeby być z kimś, dlatego że albo bardzo o, czują fascynację seksualną z tą osobą, albo dojdą do wniosku, że to im się kalkuluje, że to jest fajna osoba i wejdą w relację y, no, zdroworozsądkową. Nie wiem, mam już tyle lat i nie ma co na co czekać, to jest fajny facet, lepszego mieć nie będę, wchodzę w to. Część może być w takiej postawie, ale generalnie y, część uzna, że w ogóle dostanie coś takiego jak objawienie, że y, tą osobę być może już znacie i nagle jest takie tryk, zaklika coś i mówicie, kurczę, ja chcę być z tą osobą, ta osoba jest dla mnie ważna, lubię z nią rozmawiać, lubię z nią przebywać, ona ma fantastyczne pomysły, jest intelektualnie bardzo mi odpowiada, a przy karcie diabła jeszcze jest fajny seks. Ale na razie nie ma, nie widzę w tym uczucia. Yy, I to właśnie, to, to co powiedziałam, może to się dotyczy też singli, którzy yy, możecie podejmować takie decyzje w tym asie, asie mieczy, ze względów właśnie zdroworozsądkowych, albo intelektualnych, albo seksualnych. To jedna grupa. Jednak dla drugiej, dla innej grupy ta karta będzie... Aha, jeszcze o singlach. Niektóre z singli powiedzą, że nie randkują, że mają dosyć.
że to, to randkowanie jest w ogóle bez sensu i że spotkanie drugiej osoby jest praktycznie niemożliw-, niemożliwe. W związku z tym będę się cieszył, cieszył, to jest taka, to nie jest takie cieszenie się życia, tylko będę czerpał, będę to życie tak szarpał i, i wyszarpywał z życia ile się da. I mogą pójść w takie relacje randkowanie i szybki seks, szybka randka, szybki koniec. Tak? Będziecie mieć takie tendencje, zobaczycie, czy coś takiego Was nie spotka. Pary. Część z par może dojść do wniosku, że w Waszym związku należy coś zmienić, żeby go wprowadzić na inny poziom, żeby coś polepszyć, że zauważycie, że coś nie działa, że, ale zależy wam na, wam na tym, żeby być razem i w związku z tym, co możemy zrobić, żeby w naszym związku było lepiej. Tak? I b-, mogą się odbywać w parach bardzo ważne rozmowy na temat, co dalej z naszą relacją. I część, nie ukrywam tego, część z par może dojść do wniosku, że rozmijacie się celami życiowymi. Że na przykład ty marzysz o tym, żeby mieć pierścionek, wyjść za mąż i mieć ślub, a twój partner mówi, yy, ale to jest tylko papierek i mi to jest w ogóle do niczego niepotrzebne. Więc trzeba będzie sobie zadać pytanie, czy m-, bo on się nie zmieni. On nie zmieni swojego zdania. No może po jakimś czasie to trzeba by było robić osobne rozdania, jak go nakłonić. Bo robiłam takie rozdania i działa. Natomiast generalnie to on, jeżeli ma taką postawę i to są jego wartości, to on się nie, nie będzie chciał podarować ci pierścionka. To jest jedna grupa. Druga grupa par, na pewno wszystkie pary czeka Was w lipcu poważna rozmowa, tak jak mówiłam, co dalej z naszym związkiem, jak ono, jeżeli jesteście w małżeństwie sformalizowanym, w formalizowanej relacji, to będziecie się zastanawiać jedni nad tym, czy się nie rozstać, a inni będziecie się zastanawiać nad tym, że coś nie działa i się boicie, co dalej z naszym związkiem. Tu się może okazać, że to jest dla naprawdę małego procentu, że ktoś w waszym związku nadużywa różnych substancji.
I to Wam zacznie przeszkadzać. I będzie, może nastąpić rozmowa właśnie na ten temat. I będziecie się zastanawiać, co możecie z tym zrobić. Ok? Yy, czy tu jest jakaś... No, rada jest, no zachowaj, yy, drogi wodniku, zachowaj zdrowy rozsądek. Nie, zresztą patrzcie, w waszym rozdaniu nie ma w ogóle kielichów. Wy ten miesiąc, w tym miesiącu lipcu będziecie się kierowali naprawdę, oprócz tej pracy, żeby było miło, ale yy, dużo, dużo będziecie myśleć, dużo będziecie się zastanawiać i będziecie podejmować świadome decyzje. I ta Królowa Denarów Wam będzie sprzyjała w tym, żeby te decyzje podejmować. Jeżeli chcesz, yy, wodniki, jeżeli w tym miesiącu macie coś do podpisania, jakieś papierzyska, a już broń Boże papierów rozwodowych nie wolno podpisywać, nie podpisujcie żadnych umów, przesuńcie to na, na sierpień. Nie, jeżeli macie jakieś dokumenty ważne do, do podpisywania umowy, nie wiem, o rozdzielności majątkowej, o wspólnocie, o kupcie, o kupnie domu, poczekajcie, to są tylko cztery tygodnie, przesuńcie to, z różnych względów możecie powiedzieć, nie mam czasu, jestem zapracowany, muszę, praca jest najważniejsza i tak dalej. Jestem zmęczony strasznie, już nie wyrobię się z tym, nie dam rady, to przesuwajcie wszystkie papierowe rzeczy do podpisania na sierpień. Zobaczymy, jakie będą czytania w sierpniu, ale teraz, jeżeli musicie, no to musicie. To cały czas niech Was pilnuje Królowa Denarów. Tak? Zdrowy rozsądek. Nie włączajcie w lipcu żadnych emocji. Żadnych, znaczy żadnych. Na tyle, ile to jest możliwe w sprawach ważnych. Bardziej się kierujcie zdrowym rozsądkiem i nie starymi schematami, w których żeście działa, działali. Myślcie, o, miejcie głowę otwartą, bądźcie otwarci na nowe możliwości i w inny sposób ogarnięcia. A Królowa Denarów uczy się fenomenalnie szybko, więc nie będziecie z tym mieli problemu. Tak? Więc tego nie róbcie. To, co mówiłam właściwie w całym czytaniu, to znajdź w sobie siłę, żeby nie iść na, nie, nie, nie podejmować decyzji pod względem emocjonalnym, nie iść po impulsach, postawić sobie granice, co mi odpowiada, co mi nie odpowiada, do czego jestem w stanie się, jak negocjuję z partnerem, czy z firmą, czy w ogóle w życiu, do czego jestem w stanie się nagiąć, a do czego nie ma takiej możliwości.
Więc tutaj do tego Was karty namawiają. Zorientuj się, jakie są Twoje wartości, jakie masz wewnętrzne granice, na jakie ustępstwa możesz pójść, a, na jak, a gdzie są sprawy nienegocjowalne, że to jest dla Ciebie zbyt istotne i zbyt ważne. I wszystko sobie to, drogi wodniku, przemyśl yy, w lipcu. Wam akurat się ten miesiąc pokazuje dosyć yy, nie taki lekki, wakacyjny, tylko pojawią się poważne tematy, które trzeba będzie przegadać. Będziesz miał próbę przekroczenia swoich granic i swoich własnych wartości, więc pilnuj tego i nie podpisujcie żadnych umów, żadnych nowych, nie wiem, zobowiązań, nie bierzcie kredytu w tym miesiącu. Możecie się zastanawiać, ale broń Boże, nic nie podpisujcie. I uwaga na, na te szaleństwa, to, to jest taka karta, gdzie, jak wiemy, my ludzie mamy nie tylko jasne strony, ale mamy też i swoje cienie i was mogą pchać w tym miesiącu wasze demony i wasze cienie. Ale macie kartę ochronną Królowej Denarów, która to fantastycznie wszystko posprząta i powkłada do odpowiednich szufladek, tak żeby was uchronić od jakichś totalnych błędów. To wszystko z mojej strony. Całuję Was serdecznie, życzę Wam cudownego lipca. Trzymajcie się, bądźcie dla siebie czuli, dobrzy i wyrozumiali. Skupiajcie się na sobie i żebyście byli szczęśliwi w tym lipcu. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Ciekawa jestem Waszych opinii, czy taka forma przekazu Wam odpowiada. Mm. Subskrypcja nie wiąże się z żadnym zobowiązaniem, to jest forma wspierania kanału i tak, jeżeli jest, są, jest dużo subskrypcji, to algorytmy YouTube'owe po prostu y, ten kanał y, notują wyżej i zaczyna być widoczny na YouTube. Tak? Tymczasem pozdrawiam Was serdecznie, ściskam gorąco i do następnego filmiku. Pa!